Witajcie kochani! Ja jestem Marek z kursu Więcej niż Matura i chciałbym Was dzisiaj serdecznie zaprosić do tego, abyśmy sobie wspólnie rozwiązali zadanie dotyczące konfiguracji elektronowej, które znalazło się w arkuszu maturalnym w czerwcu 2018 roku. Spójrzcie na treść tego zadania, które w naszej bazie ma numer 2010. Pozwólcie, że Wam przeczytam. Atomy pierwiastków chemicznych mogą występować w różnych stanach energetycznych. Stan o najniższej energii nazywamy podstawowym, a stany o energiach wyższych wzbudzonymi. Atom germanu w stanie podstawowym ma dwa sparowane elektrony walencyjne w podpowłoce 4s i dwa niesparowane elektrony walencyjne w podpowłoce 4p. Treść polecenia. Oceń, czy możliwe jest obsadzenie elektronami podpowłok 4s i 4p w sposób przedstawiony poniżej. Odpowiedź uzasadnij. W tym miejscu chciałbym Wam przypomnieć, że zadanie na naszym kursie możecie rozwiązać trzema trybami. Samodzielnie, ze wskazówkami, jak również w trybie z wyjaśnieniami. W tym miejscu chciałbym Was serdecznie zachęcić, abyście spauzowali ten filmik i rozwiązali to zadanie samodzielnie. My tymczasem zrobimy je wspólnie w trybie zapoznaj się z wyjaśnieniami. Zatem do dzieła. Krok pierwszy zawsze zachęca Was do tego, abyście ponownie przeanalizowali treść polecenia czy informację wprowadzającą, właśnie po to, żeby upewnić się, że wszystkie informacje są dla Was jasne, jak również jasne jest treść polecenia, czyli dobrze wiecie, jak odpowiedzieć na pytanie i czego od Was się wymaga. W tym zadaniu macie ocenić i wyjaśnić, czy możliwe jest obsadzenie elektronami podpowłok 4s i 4p w atomie germanu w sposób podany w poleceniu. Przejdźmy do kolejnego kroku. W pierwszej kolejności powinniśmy znaleźć, gdzie znajduje się german w układzie okresowym. Macie do dyspozycji zawsze podczas egzaminu maturalnego tablice maturalne, w których również układ okresowy się znajduje, dlatego bez problemu powinniście móc zlokalizować, gdzie atom germanu się znajduje. Zauważcie, my już zaznaczyliśmy tutaj, że znajduje się w tym miejscu i że należy do grupy 14 czwartego okresu, jak również na podstawie informacji z układu okresowego jesteśmy w stanie znaleźć liczbę atomową, czyli tak naprawdę ile elektronów znajduje się wewnątrz tego atomu. Widzimy, że liczba atomowa wynosi 32, w związku z tym są tam 32 elektrony. W drugiej kolejności powinniśmy zapisać pełną konfigurację elektronową dla tego atomu, dla germanu. Jeżeli nie pamiętacie kolejności, w jakiej należy zapełniać orbitale, zawsze możecie skorzystać z naszych podpowiedzi, wskazówek, czy wręcz odniesień do konkretnego slajdu na naszym kursie, gdzie znajdziecie informacje lub również animacje czy wszelkiego rodzaju treści dotyczące zagadnienia, które w tym konkretnym zadaniu, w tym konkretnym kroku jest wymagane. Spójrzcie, tutaj mamy taką ładną animację pokazującą właśnie, jak należy zapełniać orbitale, aby przedstawić je w sposób od najmniej energetycznego do najwyżej. Zatem zróbmy wspólnie tą konfigurację. Wiemy, że na orbitalu S mogą się znajdować maksymalnie 2 elektrony, na orbitalu P może się tych elektronów znajdować już 6, a na orbitalu D możemy mieć już tych elektronów aż 10. Skoro german znajduje się w czwartym okresie, wiemy, że będzie miał 4 poziomy energetyczne, tak? 4 tak zwane powłoki. Wiemy również, że jego położenie w tym miejscu wręcz twierdzi, że musi należeć do bloku P, a więc jego elektrony walencyjne będą znajdowały się na ostatniej powłoce na orbitalach S i P. Właśnie. Zatem 32 elektrony, zapisujemy konfigurację elektronową po kolei. Zauważcie, że tutaj zamieniliśmy miejscami orbital 3D z orbitalem 4P właśnie po to, żeby przedstawić to tak, jak wzrasta energia. Elektrony walencyjne, jak wiecie, to są te elektrony, które są najbardziej oddalone od jądra i to są te elektrony, które uczestniczą w tworzeniu wiązań chemicznych. Tak jak przed chwilą powiedziałem, w przypadku bloku P elektrony walencyjne znajdują się na ostatnim poziomie energetycznym, w tym momencie jest to 4. W związku z tym możemy sobie w tej naszej konfiguracji zaznaczyć te orbitale, czyli 4s2 w tym momencie i 4p2. Zatem tylko one nas będą interesowały. Zatem skrócona konfiguracja elektronowa z gazem szlachetnym, która tak naprawdę tutaj pokazuje Wam tylko i wyłącznie te elektrony walencyjne, jest w tej chwili widoczna na ekranie. W kolejnym kroku mogliśmy się zastanowić, czy jest taka możliwość, aby te elektrony walencyjne zajęły konkretne te orbitale, tak jak informuje nas treść polecenia. Spójrzmy jeszcze raz, jak wyglądała wymagana w treści polecenia konfiguracja i teraz zobaczmy, jak wygląda nasza, którą teraz uzyskaliśmy w przypadku atomu germanu. Zastanówmy się, czy jest jakaś możliwość, że te dwie konfiguracje będą wyglądały identycznie. No okazuje się, że jest taka możliwość. Zauważcie, że Ten orbital jest pusty. Natomiast w tym miejscu mamy dwa sparowane ze sobą elektrony. Wystarczy, że dołożymy troszeczkę więcej energii i będzie miał miejsce przeskok elektronu z orbitalu o niższej energii do orbitalu o energii wyższej. Skąd ja wiem, że ten 4p ma wyższą energię niż 4s? Spójrzcie raz jeszcze na konfigurację, którą sobie zapisaliśmy i ułożyliśmy wtedy te wszystkie nasze orbitale wraz ze wzrastającą energią. Czyli wiemy, że ten ma najniższą energię, a ten energię będzie miał najwyższą. Spójrzmy zatem na kolejny krok wyjaśnień do tego zadania. Przypomnij sobie, czym jest stan wzbudzony. No właśnie, to jest to, co powiedziałem przed chwilką. Stan wzbudzony następuje wtedy, kiedy dostarczamy energię do atomu i elektron znajdujący się na orbitalu o niższej energii wykorzystuje tą energię po to właśnie, żeby przeskoczyć na wyższy poziom, na orbital o wyższej energii. Dzięki temu również atom będzie posiadał więcej elektronów niesparowanych. Czy taka możliwość ma miejsce w naszym germanie? Oczywiście, że tak. Spójrzcie, te sparowane elektrony tylko czekają na okazję, żeby wykorzystać energię i wskoczyć na poziom wyżej, dzięki czemu będziemy mieli 4 niesparowane elektrony, a atom germanu osiągnie tak zwany stan wzbudzony. No ale zauważcie również, że ten układ, ten zapis jest identyczny z tym zapisem, który jest proponowany w wstępie do polecenia. W związku z tym jest to możliwe, tak? Osiągnęliśmy identyczną konfigurację elektronów walencyjnych, jak wymaga od nas tego treść polecenia. Zatem, aby osiągnąć identyczną konfigurację elektronową, która jest podana w poleceniu, wystarczy wzbudzić atom germanu. I taki zapis powinniśmy tutaj przedstawić. Ocena: tak, jest to możliwe. Uzasadnienie: ten zapis to konfiguracja graficzna atomu germanu w stanie wzbudzonym, charakteryzującego się wyższą energią niż atomu w stanie podstawowym. Sprawdźmy jeszcze odpowiedź z kluczem, który jest dostarczony do zadania. Jak najbardziej. Jest to poprawna odpowiedź. Zachęcam Was do tego, abyście zadawali nam pytania, uczestniczyli żywo w naszym kursie, a ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, serdecznie zapraszam do udziału w kursach Więcej niż Matura, z chemii, z biologii, a tymczasem chciałbym się z Wami pożegnać. Do zobaczenia.
Chcesz więcej?
Kliknij interesujący Cię film.